Witajcie. Powiem wam, że w tym kraju żyjemy, Polska, to jest piękny kraj, ale w wielu aspektach nas całkowicie oszukali. Oszukali nas przyjaciele, oszukali nas po prostu mówiąc nam, że Bóg to jest ktoś, kto, się na, kto na nas się gniewa, jak my zgrzeszymy, ktoś, kto po prostu chce nas ukarać, bo przecież słyszeliśmy frazę Bóg za dobre wynagradza, a za złe karze. Więc przyjaciele, nam się kojarzy Bóg jako ktoś, do kogo jak przyjdziemy, to nie będziemy musieli, mogli się dobrze bawić, nie będziemy mogli, dzisiaj jest gorąco, napić się czegoś dobrego pod parasolem, nie będziemy mogli coś innego robić po prostu. Nam się kojarzy, że będziemy musieli siedzieć w jakimś klasztorze albo jakieś modlić się tylko. Rzeczy, które są, można powiedzieć, dla starszych ludzi na łożu śmierci i dlatego nie przychodzimy dla tego Boga. Ale tak naprawdę Bóg jest dobry i tylko Bóg dobry. To diabeł przyszedł, aby kraść, zabijać i niszczyć, przyjaciele. To diabeł nam to oszukał nas. To, to jest kłamstwo diabelskie. A tak naprawdę dwa tysiące lat temu stała się wielka i potężna rzecz dla ludzkości. Bóg tak umiłował świat, że swojego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby ten świat został przez Niego zbawiony. Jezus powiedział, nikt mi życia nie zabiera, sam od siebie je daje. Mam moc je dać, mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. I On, przyjaciele, dobrowolnie przyszedł na tą ziemię, oddał życie za ciebie, oddał życie za każdego, także wszystki, cały grzech tego świata został zmazany totalnie przez krew Jezusa. Nikt nie pójdzie do piekła z powodu tego, że jakkolwiek grzeszy, ale tylko jeden grzech, ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Kiedy ty nie przyjmiesz Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to jest ten grzech egocentryzmu, kiedy chcesz żyć dla swojego ja, nie oddasz Mu swojego życia, nie oddasz Mu tego panowania nad swoim życiem. Wtedy idzie się do piekła, przyjaciele. To jest jedyny grzech. Możesz być najlepszym człowiekiem pod słońcem, robić masę dobrych uczynków, ale nie, ty, ty, jeśli tylko nie oddasz życia Jezusowi, wtedy się idzie do piekła. A można być bardzo złym człowiekiem, można być grzesznikiem, jak, jak Szaweł, który w drodze do Damaszku spotkał Jezusa i stał się świętym Pawłem. Można być po prostu bardzo złym, zdeprawowanym, zregenerowanym, ale gdy się odda życie Jezusowi, gdy człowiek narodzi się na nowo, bo o to chodzi, żeby się narodzić na nowo, przyjaciele drodzy, wtedy stajesz się nowym człowiekiem. Duch Święty mieszka w tobie i stajesz się jedno z Nim. I wtedy, jak święty Paweł powiedział, już nie żyjesz ty, ale żyje w tobie Chrystus, a obecne życie twoje jest życiem wiary w tego, który umiłował ciebie i samego siebie wydał za ciebie, przyjaciele. Jezus wydał za ciebie, dwa, za, za twoje grzechy, odkupił, wydał się za ciebie dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty i zmartwychwstał, przyjacielu. W zmartwychwstaniu Jego jest siła do nowego narodzenia. Możesz się narodzić na nowo. Gdy przyjdziesz do Niego, gdy powiesz: Jezu, oddaję Ci moje życie, przyjdź do mnie, bez Ciebie nic nie mogę uczynić, prowadź mnie, należę do Ciebie, wierzę, że umarłeś za mnie i zmartwychwstałeś. I wtedy rodzisz się na nowo, bo On Cię słyszy, jeśli to jest szczere, w duchu i w prawdzie, przyjaciele.
Takich to czcicieli chce być ojciec, bo zawsze chciał. Przyjaciele, wtedy rodzisz się nowo, staniesz się dzieckiem Bożym, Chrystusowcem i przeszłeś ze śmierci do życia. Jezus powiedział, kto żyje i wierzy we mnie, choćby nawet i umarł, żyć będzie. Przyjaciele, On wtedy pośle aniołów, będą cię strzegli na tej ziemi. Włosy na głowie ma policzone, będzie się o ciebie troszczył. Przyjaciele, bo to dobry ojciec, Bóg jest dobry i tylko dobry. Ja narodziłem się na nowo dwadzieścia pięć lat temu. Byłem kiedyś łajdakiem i alkoholikiem, ale zawołałem, gdy się znalazłem w szpitalu, gdy powiedzieli mi, że zostało mi osiem miesięcy życia, zawołałem do tego Jezusa, nie w szpitalu, nie w kościele, nie gdzieś na pielgrzymce, ale w szpitalu, yy, na oddziale wewnętrznym. Zawołałem do Jezusa i On zmienił całkowicie moje życie. Narodziłem się na nowo, stałem się nową osobą. Przyjaciele drodzy, On zmienił całkowicie każdy aspekt mojego życia. Stopniowo moje życie się naprawiało, ale od razu stałem, przeszłem ze śmierci do życia. W moim duchu zamieszkał Święty Duch i stałem się jedno z Bogiem. I tego wam życzę, przyjaciele. Bóg jest dobry i tylko dobry. I to jest wybór. Błogosławieństwo lub przekleństwo, życie lub śmierć. Wybierz życie, przyjacielu, a będziesz żył. Zrób to gdziekolwiek jesteś, nieważne gdzie. Pod namiotem, w sklepie, w lesie, w parku, gdziekolwiek. On cię słyszy, bo On jest. Jezus powiedział, ja jestem. Przyjaciele, On cię słyszy. Gdy przyjdziesz do Niego, własnymi szczerymi słowami się pomodlisz. On nieważne, co złego zrobiłeś, bo On umarł za wszystkie grzechy. Nawet te najgorsze, przyjaciele. Nawet te najgorsze z najgorszych. On oddał życie. Także grzechy są przebaczone, ale gdy przyjdziesz do Niego, staniesz się święty, staniesz się Chrystusowcem i staniesz się sprawiedliwością Bożą w Nim, ponieważ Jego krew oczyści się z każdego grzechu, który popełniłeś, który popełniasz i który jeszcze popełnisz. I do końca życia będziesz, zbawi-, będziesz cały już zbawiony. Kiedykolwiek nie umrzesz, pójdziesz do nieba, przyjaciele. Ja dwadzieścia pięć lat, jak narodziłem się na nowo, nie byłem u żadnej spowiedzi, bo nie muszę. Bo krew Jezusa oczyściła mnie z wszystkich moich grzechów. Jestem sprawiedliwością Bożą w Nim, przez to, co On zrobił, a nie przez swoje zasługi. Jakby moje zasługi miały jakąśkolwiek wartość, to Jezus by nie musiał przychodzić na tą ziemię i umierać. On wtedy by szukał tych, co, co dobrze sprawują się, co nie grzeszą, robią dobre uczynki. No to wtedy po jakiego pieruna On by przychodził i umierał za grzechy ludzi na tą ziemię. Ale On przyszedł i umarł za wszystkie grzechy. Jeśli Go przyjmiesz, przyjmiesz, będziesz sprawiedliwością Bożą, będziesz czysty i święty, przyjaciele. Tak jak łotr na krzyżu, on tam wisiał nie za darmo, on zasłużył, ale on tylko uwierzył i zawołał. I Jezus mu powiedział, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Nie zdążył żadnego dobrego uczynku uczynić, nie zdążył nawet się ochrzcić, nie zdążył iść do spowiedzi. On tylko uwierzył i przyszedł do Jezusa i usłyszał, że jeszcze dziś będzie w niebu, w niebie. I tego wam życzę, przyjaciele. Amen.